Kwestia grzechów seksualnych jest tematem delikatnym, ale konieczne jest, aby podejść do niej z uczciwością i jasnością, ponieważ wielu ludzi popełnia błędy, nie zdając sobie sprawy z ich powagi. W świecie, gdzie wszystko wydaje się dozwolone, gdzie grzech jest często mylony z wolnością, musimy zadać sobie pytanie, czy naprawdę jesteśmy na właściwej drodze. Biblia, nasz wieczny przewodnik, ma coś do powiedzenia na ten temat i nie jest to coś, co możemy po prostu zignorować. To, co tutaj odkryjesz, może podważyć twoje przekonania, zachwiać twoimi pewnościami, ale także zaoferować wyjście ku pełniejszemu życiu, bliżej Boga. Jeśli myślisz, że jesteś wolny od tych wykroczeń, nadszedł czas, aby otworzyć oczy i zmierzyć się z rzeczywistością. Grzechy seksualne, często banalizowane, niosą ciężar, który może zniszczyć twoje życie duchowe i osobiste. Zatem bądź ostrożny. To, czego teraz się nauczysz, może być kluczem do uniknięcia błędu, który popełnia wielu, nawet nie zdając sobie sprawy z konsekwencji. Istnieje powszechne przekonanie, które krąży w wielu umysłach. Czy wszystkie grzechy są postrzegane jako równe w oczach Boga? Ale czy to naprawdę prawda? Biblia jasno pokazuje, że ta interpretacja nie jest tak prosta. Wyobraź sobie na przykład naruszenie przepisów drogowych i poważne przestępstwo. Oba są złe, ale konsekwencje i waga każdego z tych czynów są różne, prawda? W podobny sposób grzechy różnią się swoją wagą, a co za tym idzie, również swoimi karami. Przekonanie, że wszystkie grzechy są równe, może prowadzić ludzi do niedoceniania powagi niektórych działań. Biblia, nasz moralny przewodnik, kategoryzuje grzechy na podstawie ich konsekwencji, zarówno w wymiarze osobistym, jak i społecznym. Pomyśl o grzechu cudzołóstwa. Nie tylko wpływa on na osobę, która go popełnia, ale niszczy rodziny i powoduje trwały emocjonalny wpływ na wszystkich zaangażowanych. Nie trudno dostrzec, że konsekwencje tego czynu są znacznie głębsze niż na przykład niewinne kłamstwo. Demistyfikując tę ideę, rozumiemy, że grzechy mają różną wagę i że niektóre niosą ze sobą cięższe brzemię. Nie oznacza to, że powinniśmy ignorować mniejsze grzechy, ale raczej, że musimy zachować ostrożność przy porównywaniu działań. Grzech seksualny na przykład niesie ze sobą wpływ duchowy, emocjonalny, a nawet fizyczny, który może pozostawić trudne do usunięcia ślady. Podobnie jak w systemie prawnym, gdzie różne przestępstwa mają różne kary, boska sprawiedliwość kieruje się podobną logiką, co powinno skłonić nas do refleksji nad naszymi wyborami. Brak zrozumienia powagi grzechów może sprawić, że wielu wpadnie w duchowe pułapki. Przykładem tego jest sytuacja, gdy ktoś usprawiedliwia swoje działania stwierdzeniem „wszyscy grzeszymy", jakby to miało pomniejszyć powagę ich wykroczeń. Jednakże kluczowe jest, abyśmy zrozumieli różnicę między grzechami, które wpływają tylko na nas samych, a tymi, które mają moc zniszczenia życia innych. To zrozumienie jest niezbędne dla bardziej świadomego i odpowiedzialnego życia w wierze.
W duchowej wędrówce kluczowe jest, aby być czujnym na pułapki umysłu, które często sprawiają, że minimalizujemy nasze własne błędy. Grzech mówienia źle o kimś może wydawać się nieszkodliwy, ale jego konsekwencje mogą być dewastujące, niszcząc reputację i powodując podziały. Istnieją jednak grzechy, takie jak seksualne, które przynoszą jeszcze głębsze konsekwencje, zarówno dla ciała, jak i dla duszy. Muszą być traktowane z najwyższą ostrożnością. Ciekawą analogią byłoby myślenie o różnych grzechach jak o różnych rodzajach trucizny. Niektóre powodują natychmiastowy ból, inne korodują powoli z biegiem czasu. Ale są też takie, które nawet w małych dawkach mają moc całkowitego zniszczenia życia duchowego człowieka. Tak jest w przypadku grzechów seksualnych, które pozostawiają blizny, które nie zawsze są widoczne, ale które głęboko wpływają na człowieka we wszystkich jego wymiarach. Zatem, w miarę jak kontynuujemy tę refleksję, ważne jest, aby pamiętać, że na duchowej ścieżce nie wystarczy jedynie unikać grzechu. Należy zrozumieć jego naturę oraz wpływ, jaki ma na nasze życie i na życie tych, którzy nas otaczają. I tak jak w każdej podróży, ta jasność przygotowuje nas do radzenia sobie z wyzwaniami, które dopiero nadejdą, zwłaszcza tymi, które dotyczą tak delikatnych obszarów jak seksualność. Pogląd, że wszystkie grzechy są równe, często prowadzi ludzi do ignorowania rzeczywistej powagi swoich działań. Jednak Biblia uczy nas, że nie wszystkie grzechy są równe pod względem wpływu czy konsekwencji. Pomyśl o prostym potknięciu, jak małe kłamstwo, i porównaj to z aktem cudzołóstwa. Oba są błędami, ale głębia i zasięg każdego z nich są ogromnie różne, zarówno w sferze osobistej, jak i duchowej. Kiedy spojrzymy na świat wokół nas, staje się jasne, że różne błędy prowadzą do różnych poziomów cierpienia. Sprawiedliwość ziemska odzwierciedla tę rzeczywistość poprzez różnorodne stopnie kary za różne przestępstwa. Podobnie sprawiedliwość Boża bierze pod uwagę powagę grzechów, dlatego powinniśmy zachować szczególną ostrożność, oceniając nasze działania. Grzechy takie jak pycha czy chciwość mogą na pierwszy rzut oka wydawać się mniej szkodliwe, ale mają moc powolnego niszczenia duszy. Grzech seksualny w szczególności jest potężnym przykładem na to, jak niektóre wykroczenia mogą mieć bardziej niszczący wpływ. Związek między ciałem a duchem czyni ten rodzaj grzechu szczególnie niebezpiecznym, głęboko wpływającym na osobę na wszystkich poziomach. Biblia nie tylko uznaje tę różnicę, ale także ostrzega nas przed głębokimi szkodami, jakie te grzechy mogą wyrządzić.
Nie bez powodu widzimy, jak wiele żyć się rozpada z powodu złych wyborów w tej dziedzinie. Ponadto, powagę grzechów można dostrzec w kontekście ich konsekwencji społecznych. Grzech taki jak plotkowanie może wydawać się niewielki, ale jego skutki mogą rozprzestrzeniać się jak niekontrolowany pożar, niszcząc relacje i powodując ból u wielu osób. Z kolei grzech seksualny nie tylko wpływa na jednostkę, ale może zdezorganizować całe rodziny, tworząc cykl bólu, który może trwać przez pokolenia. Kiedy mowa o grzechach seksualnych, temat ten często budzi mieszankę dyskomfortu i ciekawości. Jednak Biblia jasno daje do zrozumienia, że tych grzechów nie należy lekceważyć. Cudzołóstwo, pornografia, a nawet przedmałżeńskie współżycie to przykłady wykroczeń, które mogą pozostawić głębokie blizny na duszy i ciele. Te czyny, choć powszechne w nowoczesnym społeczeństwie, niosą ze sobą ciężar duchowy, który może wpływać na życie człowieka w sposób, którego nawet nie jest świadomy. Fornikacja na przykład jest często postrzegana jako coś naturalnego lub wręcz nieszkodliwego, zwłaszcza w świecie, który ceni wolność seksualną. Jednakże wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że takie związki poza małżeństwem tworzą duchowe i emocjonalne więzi, które trudno jest przerwać. Wyobraź sobie dwoje ludzi, którzy łączą się fizycznie, ale bez zobowiązania do trwałego związku. Ta więź wykracza daleko poza ciało, obejmuje umysł i ducha. A gdy związek się kończy, te połączenia pozostawiają blizny, które mogą trwać całe życie. Z kolei cudzołóstwo jest jednym z najbardziej niszczycielskich grzechów, nie tylko dla osoby, która go popełnia, ale dla wszystkich zaangażowanych. Niszczy zaufanie, korumpuje moralną integralność i wywołuje głęboki emocjonalny wpływ, który może być trudny do przezwyciężenia. Jest jak otwarta rana, która nawet po zagojeniu zostawia trwałą bliznę. Ci, którzy przeszli przez to, wiedzą, jak trudno jest odbudować zaufanie po zdradzie, a Biblia ostrzega nas przed destrukcyjną mocą tego grzechu. Pornografia, być może najbardziej podstępny z grzechów seksualnych, tworzy iluzję zadowolenia, która jest w rzeczywistości pułapką. To, co zaczyna się jako niewinna ciekawość, może szybko przerodzić się w nałóg, który pochłania umysł i duszę. Natychmiastowa satysfakcja, którą oferuje, jest szybko zastępowana głęboką pustką, która prowadzi osobę do poszukiwania coraz większych doznań, tworząc błędne koło, które wpływa nie tylko na życie duchowe, ale także na relacje i postrzeganie samego siebie. Te grzechy seksualne, choć powszechne i często normalizowane w wielu aspektach współczesnej kultury, niosą ze sobą konsekwencje, które wykraczają daleko poza to, co można dostrzec gołym okiem. Korumpują one istotę człowieka, oddalając go od pełnego i zdrowego życia.
Podobnie jak drzewo, które jest od wewnątrz niszczone przez niewidoczne pasożyty, te grzechy niszczą życie człowieka w sposób cichy, ale nieubłagany. I właśnie dlatego Biblia traktuje te tematy z taką powagą. Zrozumienie wpływu tych grzechów jest pierwszym krokiem do ich unikania i dążenia do życia bardziej zgodnego z zasadami biblijnymi. Nie chodzi tylko o unikanie boskiej kary, ale o ochronę własnej duszy przed nieodwracalnymi szkodami, jakie te działania mogą spowodować. Świadomość niebezpieczeństw związanych z grzechami seksualnymi pozwala nam podejmować mądrzejsze decyzje i budować relacje, które naprawdę odzwierciedlają miłość i szacunek, które Bóg pragnie dla nas wszystkich. Kontynuując eksplorację tych tematów, staje się jasne, że grzechy seksualne wymagają od nas szczególnej uwagi. Nie są to tylko osobiste wybory, to decyzje, które mogą głęboko wpłynąć na nasze życie i przyszłość duchową. I, podobnie jak w każdej podróży, im lepiej znamy niebezpieczeństwa, z którymi się stykamy, tym lepiej jesteśmy przygotowani, aby je pokonać i iść naprzód z pewnością, że jesteśmy na właściwej drodze. Kiedy człowiek uświadamia sobie powagę różnych grzechów, zyskuje broń przeciwko pokusom, które nieuchronnie pojawiają się w jego życiu. Nie oznacza to, że powinniśmy żyć w ciągłym strachu, ale raczej, że musimy być czujni wobec wyborów, które podejmujemy i ich wpływu zarówno na nasze życie, jak i na życie tych, którzy nas otaczają. To właśnie ta świadomość pomaga nam unikać wpadania w pułapki grzechu, zwłaszcza gdy mowa o czymś tak potężnym jak grzech seksualny. Zrozumienie powagi grzechów skłania nas również do głębszej refleksji nad naszym własnym postępowaniem. Często ulegamy pokusie porównywania naszych błędów z błędami innych, szukając w ten sposób fałszywego poczucia bezpieczeństwa. Jednak takie porównanie może być mylące, ponieważ każdy grzech niesie ze sobą inny ciężar. A to właśnie ta różnica determinuje konsekwencje, z którymi będziemy musieli się zmierzyć. Dlatego kluczowe jest, aby każdy z nas uczciwie i z rozeznaniem analizował swoje własne działania. Rozważając powagę grzechów, lepiej przygotowujemy się do stawienia czoła duchowym wyzwaniom, które pojawiają się w ciągu życia. Z tą wiedzą możemy iść naprzód, uznając, że choć wszyscy popełniamy błędy, niektóre z nich wymagają od nas szczególnej uwagi i stałej czujności, zwłaszcza te, które dotyczą delikatnej równowagi między ciałem a duszą. Fornikacja jest często postrzegana jako akt bez większych konsekwencji, szczególnie w społeczeństwie, które celebruje wolność seksualną. Jednak Biblia ostrzega nas przed głębokimi więzami, które powstają, gdy dwie osoby łączą się poza małżeństwem. Te więzi nie są tylko fizyczne, ale również duchowe i emocjonalne, tworząc połączenie, które może być niezwykle trudne do zerwania.
Kiedy taka relacja się kończy, pozostawione blizny są głębokie i często długotrwałe. Pomyśl o fornikacji jak o niewidzialnym kleju, który łączy dwie dusze. Gdy związek się kończy, ten klej nie znika po prostu. Pozostawia fragmenty, które trwają w obu stronach, sprawiając, że rozstanie staje się bolesne i skomplikowane. To nie jest coś, co wpływa tylko na teraźniejszość, ale może głęboko wpłynąć na przyszłe relacje, tworząc barierę dla nowej, zdrowej i błogosławionej jedności. Wiele osób, które przeszły przez tego rodzaju rozstania, wie, jak trudno jest iść dalej bez noszenia ze sobą śladów przeszłości. Biblia ostrzega nas przed tymi konsekwencjami nie po to, aby pozbawić nas doświadczeń, ale aby chronić nas przed większym cierpieniem. Kiedy ignoruje się tę mądrość, wynikiem jest cykl bólu i rozczarowania. Osoba, która angażuje się w wiele związków poza małżeństwem, może myśleć, że dobrze się bawi lub żyje pełnią życia, ale w rzeczywistości gromadzi emocjonalny bagaż, który prędzej czy później stanie się nie do zniesienia. Ten bagaż może objawiać się jako niepewność, zazdrość, a nawet depresja. Ponadto konsekwencje fornikacji nie ograniczają się do sfery emocjonalnej. Mogą również objawiać się fizycznie, wpływając na zdrowie na różne sposoby. Choroby przenoszone drogą płciową to tylko jedna z możliwych konsekwencji związków poza małżeństwem. Te choroby, oprócz wpływu na ciało, niosą ze sobą społeczne piętno, które może być trudne do przezwyciężenia. Biblia, prowadząc nas do unikania fornikacji, oferuje nam drogę ochrony, która obejmuje nie tylko duszę, ale także ciało. Jednak najgłębszym wpływem fornikacji jest ten duchowy. A każdym razem, gdy osoba łączy się z kimś poza małżeństwem, oddala się od nauk biblijnych i Bożego celu dla seksualności. To oddalenie od Boga może prowadzić do duchowej pustki, której żaden fizyczny przyjemność nie jest w stanie wypełnić. Dlatego tak wiele osób, nawet jeśli wydaje się, że mają wszystko, nadal czuje się niespełnionych i niekompletnych. Często próbują wypełnić tymczasowymi związkami pustkę, którą może zaspokoić tylko życie zgodne z Bożą wolą. Zrozumienie konsekwencji fornikacji jest zatem kluczowe dla każdej osoby, która pragnie prowadzić życie pełne i satysfakcjonujące. Nie chodzi tylko o unikanie grzechu, ale o ochronę tego, co najcenniejsze, integralności duchowej i emocjonalnej. Podążając za naukami biblijnymi, człowiek chroni się przed niepotrzebnym bólem i przygotowuje na związek, który naprawdę przyniesie trwałe szczęście i pokój. Ta mądrość może zmienić życie, gdy jest właściwie zrozumiana i zastosowana.
Cudzołóstwo jest jednym z najbardziej niszczycielskich grzechów, nie tylko ze względu na szkody, jakie wyrządza relacji małżeńskiej, ale także ze względu na długotrwałe skutki, jakie wywiera na duszy. Biblia opisuje cudzołóstwo jako grzech, który niszczy moralną integralność człowieka, podkopując fundament zaufania, który podtrzymuje każdy zdrowy związek. Kiedy ktoś popełnia cudzołóstwo, nie cierpi tylko małżonek. Cała struktura rodzinna zostaje zachwiana, pozostawiając głębokie blizny we wszystkich zaangażowanych osobach. Wyobraź sobie solidny, dobrze zbudowany dom, w którym nagle pojawia się pęknięcie w fundamentach. Ta szczelina, choćby była niewielka, może się powiększać, zagrażając stabilności całej konstrukcji. Cudzołóstwo działa dokładnie w ten sposób. Wnika, wprowadzając wątpliwości, urazy i brak zaufania, powoli niszcząc wzajemne zaufanie. Odbudowa tego zaufania to trudne zadanie, a nawet przy dużym wysiłku emocjonalne blizny pozostają jako stałe przypomnienie o doznanej zdradzie. Oprócz wpływu emocjonalnego, cudzołóstwo generuje również głębokie rany psychologiczne. Osoba zdradzona może zmagać się z poczuciem niedowartościowania, niską samooceną, a nawet depresją. I to nie koniec. Także osoba, która zdradza, cierpi, choć początkowo może to nie być oczywiste. Wina i żal mogą dręczyć umysł, tworząc ciężar, który często jest trudny do udźwignięcia. Biblia ostrzega nas przed tymi skutkami, pokazując, że wybierając drogę cudzołóstwa, oddalamy się od pokoju i harmonii, które Bóg pragnie dla naszego życia. Wpływ cudzołóstwa nie ogranicza się jedynie do pary małżeńskiej. Rozciąga się na dzieci, które często cierpią najbardziej. Zaufanie, które mają do rodziców, zostaje zachwiane, co może mieć długotrwałe konsekwencje dla ich rozwoju emocjonalnego. Dzieci, które dorastają w środowisku, w którym doszło do zdrady małżeńskiej, mogą nosić te rany przez całe życie, co wpływa na ich własne relacje oraz na sposób, w jaki postrzegają zaangażowanie. Grzech cudzołóstwa ma zatem destrukcyjną moc, która wykracza poza chwilę i trwa przez pokolenia. Ostatecznie cudzołóstwo korumpuje samą duszę, oddalając człowieka od życia zgodnego z boskimi zasadami. To tak, jakby cień został rzucony na ducha, przysłaniając światło, które powinno kierować naszymi działaniami. Biblia nie jest jedynie zbiorem zasad. Jest mapą, która prowadzi nas ku pełni i satysfakcji życiowej. Kiedy ignorujemy jej wskazówki, jak w przypadku cudzołóstwa, rezygnujemy z tej pełni, wymieniając ją na chwilową satysfakcję, która ostatecznie przynosi więcej bólu niż przyjemności. Zrozumienie destrukcyjnej mocy cudzołóstwa jest kluczowe dla tych, którzy pragną budować zdrowe i trwałe relacje. Nie chodzi tylko o unikanie grzechu, ale o ochronę tego, co najświętsze w naszym życiu. Zaufania, miłości i pokoju duchowego. Ci, którzy rozumieją tę prawdę, są lepiej przygotowani do opierania się pokusom i podążania ścieżką, która prowadzi do prawdziwego szczęścia i spełnienia.
Pornografia, często niedoceniana, jest jednym z najbardziej podstępnych i niebezpiecznych grzechów, z którymi boryka się współczesne społeczeństwo. Choć często jest postrzegana jako niewinna forma rozrywki lub zwykła ciekawość, rzeczywistość jest znacznie mroczniejsza. Biblia uczy nas, że to, co wchodzi przez nasze oczy, może skazić naszą duszę. Pornografia jest tego wyraźnym przykładem. Tworzy fałszywe poczucie satysfakcji, które zamiast napełniać, próżnia życie osoby, która się z nią angażuje. To, co zaczyna się jako zwykła eksploracja, często przekształca się w potężne uzależnienie, które pochłania czas, energię, a nawet zdrowie psychiczne człowieka. Pornografia działa jak narkotyk, oferując natychmiastową gratyfikację, która szybko znika, pozostawiając jeszcze większą pustkę. To prowadzi do błędnego koła, w którym poszukiwanie coraz większej ilości treści staje się kompulsywne, niszcząc relacje, poczucie własnej wartości i wewnętrzny spokój. To ścieżka, która oddala człowieka od czystości i świętości, które Biblia tak wysoko ceni. Oprócz szkód duchowych, pornografia wpływa na życie osobiste w sposób niszczycielski. Prawdziwe relacje tracą na znaczeniu, podczas gdy pogoń za wirtualnymi fantazjami staje się priorytetem. Tworzy to emocjonalną barierę między osobą a jej bliskimi, utrudniając nawiązanie autentycznych i zdrowych więzi. Intymność, która powinna być świętym związkiem między dwojgiem ludzi, zostaje zniekształcona i zdewaluowana przez korozującą siłę pornografii. Skutki pornografii nie ograniczają się do jednostki, rozprzestrzeniają się na całe społeczeństwo. Uprzedmiotowienie ludzi, zwłaszcza kobiet, zasila kulturę braku szacunku i dehumanizacji. Pornografia zniekształca wizję zdrowego związku i tego, czym jest seks w ramach ustanowionych przez Boga. To tworzy nierealistyczne oczekiwania, które często szkodzą małżeństwu, powodując urazy i niezadowolenie. Grzech pornografii wykracza zatem poza prosty wybór osobisty. Ma on konsekwencje, które dotykają społeczeństwo na wielu poziomach. Walka z pornografią to wyzwanie, które wymaga determinacji i jasnego zrozumienia jej niebezpieczeństw. Ci, którzy dostrzegają jej negatywny wpływ na swoje życie, mogą podjąć kroki w celu uwolnienia się od tego nałogu. Może to obejmować poszukiwanie pomocy duchowej, ustanowienie praktycznych granic, takich jak blokowanie stron internetowych, czy szukanie wsparcia w grupach samopomocowych. Biblia zachęca nas do dążenia do czystości i świętości we wszystkim, co robimy. A to obejmuje wybory, które podejmujemy w odniesieniu do tego, co pozwalamy wejść do naszych umysłów i serc. Na koniec, pornografia jest cichym wrogiem, który przenika do życia człowieka, niepostrzeżenie powodując szkody.
Ale tak jak w przypadku każdego innego grzechu, istnieje nadzieja na odkupienie. Świadomość zagrożeń i dążenie do życia zgodnego z biblijnymi zasadami mogą pomóc każdej osobie wygrać tę walkę. A robiąc to, nie tylko chroni własną duszę, ale również przyczynia się do budowy zdrowszego i bardziej szanującego społeczeństwa. Grzechy seksualne, takie jak fornikacja, cudzołóstwo i pornografia, zostawiają za sobą ślad zniszczenia, który często rozciąga się na całe życie człowieka. Te czyny, choć często traktowane jako osobiste wybory, mają głęboki i długotrwały wpływ, który dotyka nie tylko jednostki, ale także ich relacje i przyszłość duchową. Biblia uczy nas, że ciało jest świątynią Ducha Świętego, a grzechy seksualne profanują to święte sanktuarium, oddalając człowieka od Boga. Kiedy człowiek oddaje się grzechom seksualnym, zaczyna oddalać się od wartości i zasad, które promują zdrowe i pełne życie. Fornikacja, na przykład, tworzy emocjonalne więzi, które po zerwaniu pozostawiają głębokie blizny na duszy. Te rany, choć niewidoczne, głęboko wpływają na sposób, w jaki dana osoba nawiązuje relacje z innymi, często rodząc nieufność i niepewność. To jak próba odbudowy mostu, który został zniszczony przez burzę. Fundament może być odnowiony, ale ślady zniszczenia zawsze będą obecne. Cudzołóstwo z kolei ma moc niszczenia całych rodzin. Zaufanie, raz utracone, jest trudne do odzyskania, a konsekwencje tego czynu rozprzestrzeniają się jak fala, dotykając małżonków, dzieci, a nawet bliskich przyjaciół. Biblia nie potępia cudzołóstwa tylko dlatego, że jest to zdrada. Czyni to, ponieważ dostrzega potencjalnie niszczycielski charakter tego grzechu. Wpływ emocjonalny i psychologiczny może być tak wielki, że wiele małżeństw nie jest w stanie go przetrwać, co prowadzi do bolesnych i trwałych rozstań. Z kolei pornografia ze swoją uzależniającą mocą niszczy życie duchowe i emocjonalne w sposób podstępny. Tworzy barierę między człowiekiem a Bogiem, oddalając go od zasad czystości i świętości. Ponadto pornografia zniekształca postrzeganie zdrowych relacji, prowadząc do nierealistycznych oczekiwań, często do niemożności nawiązania prawdziwych więzi. Uzależnienie od pornografii jest jak choroba, która koroduje duszę, a jej skutki mogą być niszczycielskie zarówno dla osoby zaangażowanej, jak i dla tych, którzy są wokół niej. Niszczenie spowodowane przez grzechy seksualne odzwierciedla się również w zdrowiu fizycznym. Choroby przenoszone drogą płciową to tylko jedno z wielu zagrożeń związanych z tymi zachowaniami. Biblia, nakazując nam unikanie tych grzechów, chroni nie tylko naszą duszę, ale także nasze ciało. Podążając za tymi naukami, możemy uniknąć niepotrzebnego cierpienia i prowadzić zdrowsze, bardziej zrównoważone życie. Grzechy seksualne, choć na pierwszy rzut oka atrakcyjne, kryją w sobie truciznę, która może zniszczyć wszystko, co dobre i czyste w naszym życiu.
Na koniec, kluczowe jest, abyśmy rozpoznali niebezpieczeństwa związane z grzechami seksualnymi i podjęli kroki, by ich unikać. Dążenie do życia zgodnego z zasadami biblijnymi to nie tylko kwestia unikania grzechu, ale także ochrony tego, co w nas najświętsze, naszej relacji z Bogiem, naszego zdrowia i naszych relacji. Czyniąc to, zapewniamy sobie pełniejsze życie, bogate w miłość, pokój i cel, unikając zniszczenia, jakie te grzechy nieuchronnie przynoszą. Teraz, gdy znasz prawdę o grzechach seksualnych i zniszczeniach, które mogą one spowodować, pytanie brzmi, co zrobisz z tą wiedzą? Czy nadal będziesz podążać ścieżką prowadzącą do zniszczenia, czy podejmiesz decyzję o zmianie swojego życia? Decyzja należy do ciebie, ale pamiętaj, że wybór, którego dokonasz dzisiaj, może zdefiniować twoją przyszłość duchową i osobistą. To, czego się tutaj nauczyłeś, nie jest czymś, co można zignorować lub odłożyć na później. Jest to wezwanie do działania, szansa na dostosowanie swojego życia do zasad, które przynoszą prawdziwy pokój i spełnienie. Zatem pytam cię, jak zastosujesz tę wiedzę? Co zamierzasz zmienić od teraz? Podziel się swoimi refleksjami w komentarzach. Opowiedz o swoich doświadczeniach. Wspólnie zbudujemy społeczność dążącą do życia zgodnego z boskimi naukami. Nie zapomnij subskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nadal uczyć się, jak żyć w zgodzie ze Słowem Bożym. Nie przegap tej okazji. Twoje życie może zostać przemienione. Pierwszy krok zaczyna się teraz.